Później pokażę w ogóle Wam, jak wygląda ten domek. Taki taras. Dzisiaj zostawiamy akurat kluczyk na czyszczenie, bo plan jest taki, że co trzy cztery dni, chyba tak, co trzy cztery dni tutaj sprzątają e, domki. Minus jest taki, że nie można spuszczać w toalecie papieru. E, więc no, papier wrzuca się do kosza. Nie jest to fajne, no ale trzeba się dostosować.
No czekam na ciebie i czekam.
My mieszkamy gdzieś tam i ujechaliśmy do kawałeczek i trafiliśmy na restaurację, noclegownię Wild Hippie Chang, prowadzoną przez Polaków. I teraz zapraszam na szybki tour po resorcie, bo w sumie tak to mogę nazwać. I polecanko. I tak, jest tutaj siedem wybudowanych domków oraz trzy drewniane. I szczerze mówiąc, gdybyśmy wcześniej wiedzieli o tej miejscówce, to raczej tutaj byśmy coś kombinowali z noclegiem, bo bardzo fajne miejsce. Pomimo że jest to tuż przy głównej drodze, to i tak jesteśmy na południu wyspy, więc jest tutaj względna cisza. I naprawdę przemili właściciele. Grzesiu, Kamila, kucharz Adam. Pozdrawiamy Was. I w środku wygląda to tak. Jest duże, naprawdę duże łóżko. Ręczniki, oczywiście moskitiera, wiatrak lub klimatyzacja. I to jest ważna sprawa, bo niektórzy nie lubią spać przy klimatyzacji, bo za mocno chłodzi. Miejsce na swoje rzeczy, lodówka, czajnik, kubki, kawa, woda. No i to, co jest bardzo ważne, tutaj nie wrzuca się papieru toaletowego do kibelka. Bardzo jasny pokój. Nie jest za duży, <laughs> ale wystarczający w stu procentach. No i taki mały taras z krzesłami i stolikiem. Jest też basen. Tutaj właściciele jeszcze przygotowują wszystko na kolejny sezon, więc zdaje mi się, że na następny rok, czyli dwadzieścia cztery i końcówkę dwadzieścia trzy, to tutaj będzie lśniło wręcz. I oprócz takich wybudowanych domków są jeszcze drewniane, trzy. I jeszcze tam zrobimy room tour, bo jak żeby inaczej. I domek drewniany. I jest materac. To znaczy materac, no łóżko normalne. W te domki mają tylko wentylatory. Widok z okna <laughs> na basen. I jest tutaj naprawdę cisza.
Zestaw z wodą i toaleta. Standardowa jest ciepła woda, to jest bardzo ważne. Cześć. <laughs> Kiciuś.
No.
Zaraz, zaraz będziemy jeść na tym, jeść na, te, na tym stole.
Podaj z tą dupą. No patrz, wypiął mi się i...
Kicia. Za osiemdziesiąt batów śniadanie. Po osiemdziesiąt batów, bo to nie jest za osiemdziesiąt.
Śnie... I śniadanie o jedenastej trzydzieści.
A bo się zagadaliśmy z Polakami. A tutaj jeszcze mamy oczywiście przyprawy.
Kap, kap.
O. Enjoy. Thank you. Standardowo chili i takie tam inne rzeczy.
I próbujemy. No. I to jest to, co ostatnio jadłem, podobnie. Bardzo dobre.
Okej. No ja na śniadanie chciałam coś takiego bardziej śniadaniowego, dlatego wybrałam sobie omlet. Ale oczywiście pod spodem jest ryż. Co wyście ludzie mi zrobili?
Tak jakby wiedział, że coś jest nie tak. Jak zwykle muszę nabrać wszystkie toboły, kocyk muszę wziąć. Przecież królewna nie weźmie nic do ręki oprócz kamery.
Że o dwunastej dojechaliśmy w końcu na plażę, więc jest mały sukces. I prawie że każdy dzień zaczynamy tak, że kupujemy w seven eleven kawę, tam w porcie, i przyjeżdżamy na plażing. Dlaczego z samego rańca? Ponieważ jest przypływ, a to oznacza, że nie trzeba daleko iść, żeby woda sięgała mi gdzieś dotąd. Pamiętajcie, jestem niska. E, także to jest najlepszy moment na plażing. No i pusto jest tutaj, zupełnie pusto.
A wody? A wody jest dokładnie tyle.
Dzisiaj i tak są fale, więc jeszcze bardziej jest Paweł zakryty. E, a podczas odpływu, czyli wieczorem, to trzeba iść hen, hen, żeby się w ogóle zanurzyć. I tak jest to mało prawdopodobne, że się zanurzycie. Tak, no w sensie, że będzie sięgała wam woda dotąd. Także tak rozpoczynamy dzień. Więc najpierw pływanie, a później praca. Idę na koniec plaży zobaczyć, co tutaj w ogóle jest. I pierwsze spostrzeżenie to bardzo dużo resortów. Są w sumie dwa miejsca, jak do tej pory, bo tutaj widzę, że kolejny jest. Z masażem tajskim i to w bardzo dobrej cenie, bo w mieście, tuż przy ulicy, trzeba zapłacić, no tak, od pięćdziesięciu do stu pięćdziesięciu batów więcej. A tutaj <laughs> jesteście na plaży i słuchacie szumu fal. I kolejne miejsce z tajskim masażem, ale chyba najdroższe z tego wszystkiego. Dalej nie idę, bo tutaj już plaża się kończy.
Więc zawrotka. Tutaj chyba jest oficjalny parking do tej plaży, na której byliśmy, bo my zrobiliśmy kółko właśnie. I zejście jest tu. I my tam pojechaliśmy, ale no jest ogromny piach.
Teraz fale nawet się zrobiły ogromne.
Tak. Ogromny, no spore są. No a my tam leżakowaliśmy.
Dekorujemy znajomym hotel, pomagamy im.
Znaczy dekorujemy, pomagamy w dekoracji i przewozimy bardzo ważny produkt.
Tak. Produkt.
Ozdobny i nie tylko. To teraz jeszcze szybki room tour po tym, jak nam posprzątali. To tak jak wspominałam, tutaj oczywiście miejsce na śniadanie. Otwieramy. Dajemy kluczyk tu.
Proszę zdjąć buciki. Proszę nie brudzić tutaj.
I zapalimy światełko. A, wentylator już jest załączony. Już chodzi. Ale ładne poduszeczki dostaliśmy. E, nowe ręczniki, znaczy świeże. Szafa. E, lodówka. Miejsce na wszystko. <laughs> I jeszcze toaletę Wam pokażę. O, tutaj. E, mały taki przedsionek z zlewem, ze zlewem i toaleta z ciepłym prysznicem. I dlaczego ja tak wspominam o tej ciepłej wodzie? E, ponieważ pierwszy nasz, nasz nocleg w Tajlandii, tym razem na Koh Lipe, okazało się, że mamy lodowatą wodę. I ja nie byłam w stanie się tam umyć, to znaczy umyłam sobie ciało jeszcze jako tako, głowy nie byłam w stanie. Na szczęście byli nasi znajomi z Kanady, którzy mnie ratowali i mogłam skorzystać z ich toalety i umyć włosy. Tak, tak, taka to historia, dlatego za każdym razem pod, podkreślam, jest ciepła woda. I to, co mówiłam na plaży, tutaj są masaże tajskie tuż przy głównej ulicy. Aktualnie nic nie jedzie, ale jak jeżdżą samochody, no to wiadomo, że to nie jest jakiś relaks genialny. A tutaj, o właśnie coś jedzie. A tutaj się wchodzi i są łóżka. I to, co chciałam Wam zarekomendować, Nani Restaurant. Bardzo dobre ceny i bardzo smaczne jedzonko. Pokażę Wam, jakie są ceny, bo dlaczego by nie. pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, sto. E, dalej sześćdziesiąt, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, sto, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, pad thai sześćdziesiąt, nawet carbonara jest za osiemdziesiąt, e, zupy no od siedemdziesięciu raczej wzwyż do stówy.
Więc no ceny tutaj są naprawdę, naprawdę w porządku. No i tak jak powiedziałam, smaczne. Ale.
Kale z jajkiem i z y, cripsy, czyli smażoną, y, chrupiącą wołowiną. Nie widzę, żeby była chrupiąca, ale jest smażona.
A ja mam natomiast kurczaka, tak, bardzo dużo kurczaka z rodzynkami i z ananasem.
Bardzo dużo.
Moje danie kosztuje pięćdziesiąt, a twoje?
sześćdziesiąt.
sześćdziesiąt, tak, bo dyszka pięćdziesiąt samo danie, a dyszka za jajko sadzone.
Jajeczko.
Wciągamy. Po jedzeniu, bardzo smaczne. W ogóle moja, moje danie było naprawdę <laughs> ciekawe. Pierwszy raz coś takiego jadłam, że były i orzechy, ananas i rodzynki. No, ciekawe. I teraz pokażę Wam drogę na naszą plażę. Kurde, na...
Jaka nasza? Nasza jeszcze nie jest.
Nasza. Źle powiedziałam, bo to nie jest nasza, bo tylko raz byliśmy tutaj. Ale to była chyba druga plaża, jaką zobaczyliśmy. I stwierdziliśmy, że tak, tutaj będziemy przyjeżdżać. I jesteśmy drugi raz. I będziemy czekać na zachód słońca. Można podjechać kawałek skuterem, no a później trzeba tutaj kawałek podejść. Chwila, moment i jest się na plaży. Prawie, prawie że pustej. Oczywiście tam jest jakiś resort. Tutaj chyba restauracja, ale tam są też domki na wynajem. Znaczy chyba namioty bardziej. Tak, to jest namiot pod y, dachem. To. Pamiętasz? Były namioty, można było wynająć namiot, e, które były no, zadaszone.
A, było. No, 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 no.
A tutaj ziomkowie. O, jaki słodziak! Słoń. Jesteśmy na punkcie widokowym View Cafe Koh Chang. Można tutaj pochillować z takim widokiem.
Tylko nam coś słońce zasło.
Tak, słońce nam troszeczkę zaszło, ale już się tutaj rozjaśnia. Jak szukamy plaży, wjeżdżamy w jakieś boczne ulice, nie wiedząc, gdzie będziemy jechać, znaczy gdzie dojedziemy, a nie gdzie będziemy jechać. Może dojedziemy, a może zaraz będziemy musieli zawracać. Się okaże, ale zapowiada się, że chyba będzie jakaś plaża.
No w tą stronę gdzieś na pewno dojedziemy.
Pytanie gdzie?
O.
O, małpy.
Coś jest, coś widać. Są przebłyski. Na GoPro jeszcze tego nie widać, ale o, może już widzicie. Domki dla duchów. Jakiś parking. Chatka. A, chyba to można wynająć.
Kucharka.
Tak wygląda ta plaża. Jest odpływ, znaczy zaczyna się odpływ. Albo był odpływ, nie wiem. I tylko dlatego jest piasek, inaczej będą tutaj skały. Znaczy skały. Kamienie. Gdzie jesteśmy?
E, jesteśmy przed tą plażą, którą szukamy. I to jesteśmy z jakiś pół kilometra, może kilometr i trzeba by było iść wodą, żeby dojść do tej plaży, bo jest e, rzeka, wpływa do morza i może nie być przejścia.
No tam ludzie przechodzą, znaczy przechodzą. Widzę, że tyłek zamaczają. Trafiliśmy jeszcze na taki hotel, oni go remontują, bo tutaj widać, panowie pracują. I ogólnie on jest z drewna.
Znaczy trochę na dole są z cegieł, jest z cegieł tutaj, ale ogólnie jest w takim stylu, nie wiem nawet, to nie jest taki azjatycki styl. Ja bym to powiedział, że to jest styl jakiś skandynawski bardziej.
Nie wiesz, z czym mi się kojarzy? E, te ozdoby tutaj, te krużganki, czy jak to, to nazwać, kojarzy nam, mi się przynajmniej, z Zakopanem albo z takimi góralskimi klimatami.
Klimatami, tak.
No,
Śmieszne.
ale super wygląda. Nie wiem, kto to wymyślił, że na takiej drodze jeszcze kopki sobie postawili. Przecież tutaj się nie da rozpędzić i jeszcze to... No zobaczcie, jakie kopki.
Jest mostek. Pytanie, czy to jest Chicken Beach Bar. Czy przez ten mostek przejdziemy? Nie możemy przejść.
Dopóki nas nie wygonią, to można próbować. Pomysłowe bocianie <laughs> gniazdo. Jest też huśtawka. Leżaki, jakby ktoś chciał, które są okupywane przez Tajów. Tak, Tajowie śpią, więc praca pełną parą. I takim oto sposobem dostaliśmy się na jakąś plażę. A tam przed chwilą byliśmy, tam widać ten, e, ten hotel drewniany. Jest jakaś rzeka, o której wspominał.
Paweł i chyba udało się dotrzeć na tą plażę, którą chciałam zobaczyć. Przyszliśmy stamtąd kawałek spacerkiem i jesteśmy pod jakimś resortem. Super to w sumie wygląda. To jakiś jest mostek, no na GoPro wiem, nie przybliżę wam, ale tutaj ten domek, dopiero teraz się zorientowałam, że tu na balkonie mają wannę chyba. Tak mnie się coś wydaje, więc z takim widokiem, no powiem wam, <laughs> widok miodzio. I ogólnie miejscówka fajna, bo nie ma zbyt dużo ludzi, ale to tylko dlatego, że większość tej plaży okupują resorty i bardzo trudno się tutaj dostać. Już raz mieliśmy podejście, <laughs> no i nie udało nam się, a dzisiaj stwierdziliśmy, że w każdą boczną uliczkę będziemy wjeżdżać, aby się w końcu udało. No i mamy to. Jadąc tutaj zauważyliśmy, że jest taki ala market, night market, tak mi się wydaje przynajmniej, więc będziemy tutaj w okolicy krążyć aż do godziny szesnastej, siedemnastej, kiedy to najczęściej się otwiera i będziemy poszukiwać jakiegoś kurczoka smażonego na głębokim tłuszczu. Ale o tym Wam opowiem, dlaczego w ogóle próbujemy go znaleźć tutaj. I przyjechaliśmy na jedzenie. Jest tutaj jedna, a może i więcej restauracji, która serwuje khao soi. I to jest bardzo popularne danie tutaj. I <laughs> najlepsze jest to, że pierwszy raz będziemy je jeść. Ceny są naprawdę mega w porządku. Eee, jak na wyspę. A jak to się nazywa na dole, bo tutaj tylko po tajsku. Dostaliśmy dwie zupy. W środku jest kurczak, jakieś kilka rodzajów makaronu, bo jak dobrze kojarzę, to ten jest taki chrupiący. Do tego jeszcze cebula, limonka i... A to co to jest?
Ogórek.
Ogórek. O, ogórek kiszony?
Tak.
Wow, tego to się nie spodziewałam. A jak smakuje zupa? Próbowałeś?
Jeszcze nie.
E, Paweł mnie pyta, czy smakowało, <laughs> bo jego nie słychać. I tak, mi bardzo smakowało. Ja bardzo lubię curry, a to jest na bazie curry. Jest ostrawa, delikatnie ostrawa. Ten makaron to jest taki jed-, zwykły, taki, oni nazywają go yellow, czyli żółty, plus jeden taki chrupiący na głębokim tłuszczu robiony. Do tego kurczak gotowany, mięsko delikatne, no dla mnie bomba, no nie? I to wszystko za sześćdziesiąt batów. A i koniecznie wlejcie sobie limonkę, jeżeli byście się zdecydowali, bo ona robi robotę. Trafiliśmy jeszcze na nocny market. Jest taki, ta, jest takowy.
No, nocno, nocno-popołudniowy.
Tak, bo jest szesnasta.
E, oczywiście pamiątki i w normalnych cenach, powiem Wam, czyli nie w turystycznych, bo spodnie można ogarnąć te takie standardowe w słoniki za stówkę, oto jakieś case'y są za pięćdziesiąt osiemdziesiąt, no ogólnie taniej niż w Biedronce. <laughs> Tak, podróba konwersów, a nie sądzę, że są prawdziwe.
A czemu podróba? Ładnie szyta.
No i oczywiście jedzenie. I my akurat jesteśmy na etapie poszukiwania kurczaków, bo mamy taką ochotę na kurczaka, że to jest jakaś masakra. I tutaj po kolei są stanowiska z jedzeniem. Głównie przekąski, szczerze mówiąc. I trafił nam się kurczaczek oraz taki gofer za czterdzieści, a jeden kawałek kurczaka za dyszkę. Obwoźny sprzedawca.